Robię warzywa z tofu w sosie orzechowym. Mam tu dwie marchewki, brokuła, dwa ząbki czosnku i kawałek imbiru. Dodaję kostkę tofu, pokrojonego tofu w kostkę. Dwie łyżki sosu sojowego. Masło orzechowe, łyżka masła orzechowego. Doprawiamy pieprzem i solą. Olej sezamowy. Dodajemy łyżkę oleju sezamowego. Posypujemy sezamem. To danie było robione jedną ręką dosłownie, drugą ręką kręciłam, jak je robię. Jest mega proste w przygotowaniu, jest szybkie i pakuję je na jutro mężowi do pojemniczka. Zje sobie w ramach obiadu. Jak widzicie, tutaj mamy ryż, trochę ryżu zostało z dnia poprzedniego, to gotowałam kaszę orkiszową, bo nie będziemy powtarzać produktu skrobowego 2 dni pod rząd i będzie pyszny obiad dla mnie, dla niego i dla mnie.